Dzień dobry Państwu, witam w czwartek, 31 dzień października, jutro Wszystkich Świętych. No, tak się składa, że śmierć towarzyszy nam cały czas, śmierć jest blisko. Trzeba żyć ze świadomością śmierci. Myślę, że przemijanie i śmierć to jest ta właściwa perspektywa, z jaką powinniśmy patrzeć na nasze własne życie. U nas tu w redakcji Gońca odeszło w ciągu minionych 5 lat może kilka osób. Nie żyje Janusz Niemczyk, nasz współpracownik i taki filar Gońca. Nie żyje Aleksander Pruszyński, o, znana i kolorowa postać tutaj u nas, ale no też na Białorusi. Nie żyje bardzo wielu czytelników Gońca. Umieramy, odchodzimy. No ale to nie jest powód do smutku. To jest powód do troski. Troski o duszę tych, którzy odeszli. Jest to właśnie część życia. Śmierć. A śmierć przecież dla nas, katolików, dla nas chrześcijan, jest tylko przejściem do nowego świata, do lepszego świata. I właśnie z tą perspektywą trzeba żyć, z perspektywą nieśmiertelności naszej duszy i tego, co rzeczywiście w tym życiu jest ważne ze względu na tamto życie. I proszę Państwa, dzisiaj Halloween, czyli takie igraszki ze złem. Dawno temu już mówiłem, że to jest pozostałość pogańska, zwłaszcza to zawołanie treat or trick, czy trick or treat, już nie wiem jak to jest po kolei, ale o co chodzi? W dawnych czasach w kulturach pogańskich składano ofiary złu, nie tylko dobrym bogom, ale złym bogom, a nawet przede wszystkim złym bogom, czyli demonom, po to, żeby się odczepiły, po to, żeby nie robiły nic złego, po to, żeby pozwoliły odnieść sukces i tak dalej, i tak dalej. My tego nie robimy, ponieważ my mamy łaskę Bożą. My nie musimy zła przekupywać. My zło po prostu możemy ignorować, jeżeli wybieramy dobro, bo mamy tarczę w postaci łaski Bożej, w postaci ochrony, jaką są sakramenty i tak dalej, i tak dalej. Więc nie musimy się wykupywać, nie musimy złu się opłacać po to, żeby nas nie dotykało, a wszystko inne to dopust Boży, to jest nasza droga właśnie do tamtego, do lepszego świata. A zatem nie wdawajmy się w igraszki ze złem, bo złe duchy po tym świecie krążą. Jak modlimy się do Archanioła Co niedzielę i prosząc o obronę. Złe duchy po tym świecie krążą, nie należy się z nimi zadawać, nie należy z nimi rozmawiać. A rozmowy z diabłem do niczego dobrego nie prowadzą. On jest od nas 100 razy inteligentniejszy. Oczywiście 100 to jest przenośnia. Jest o wiele bardziej inteligentny niż my. Zło jest inteligentne. Zło wie, jak nas kusić, jak nas oszukać. Dlatego jedynie ze złem możemy walczyć tarczą Bożą. Po prostu powołując się na Jezusa Chrystusa, powołując się na naszą wiarę, powołując się na łaskę. A na koniec opowiem Państwu historyjkę. No, otóż słyszałem kiedyś ciekawą historię od pewnego kamerzysty, który był w Ruandzie niedługo po ludobójstwie, które tam miało miejsce, i słyszał taką historię od polskiego księdza o pewnym murzynie, który był bardzo sumienny, chodził do pracy bardzo daleko, kilka godzin mu to zajmowało, no, na pewno więcej niż godzinę, i ksiądz postanowił kupić mu rower. Więc kupiono ten rower i ten człowiek wrócił i cały był poobijany. Pytali się go, co się stało, a on mówi: o, ja z góry zły go napadł, no i taki jest przez to poobijany. To samo się powtórzyło drugiego dnia i trzeciego dnia ksiądz postanowił go sprawdzić i pojechał za nim. Okazało się, że on jedzie z góry, nie ma nóg na pedałach, nie hamuje i na dole w podnóżach góry jest zakręt. Wpada tam w krzaki i się obija. No i historyjka jak historyjka, ja rechocąc opowiadałem ją kilka razy, śmiejąc się z zabobonów Murzyna. I pamiętam, że zrobiłem to właśnie w jednym z takim dniu. I proszę sobie wyobrazić, że tego samego dnia wracałem do domu i na światłach, w sytuacji zupełnie banalnej, ruszając ze świateł, czerwonych świateł, wjechałem w samochód przede mną. Stuknęliśmy się. Nic się nie stało. Wysiedliśmy z panią, która jechała z przodu. Ona powiedziała, że się nic nie stało. Wsiedliśmy, pojechaliśmy do domu. Zupełnie tego nie skojarzyłem. Następnego dnia powtórzyła się ta sama rzecz. Ruszając przed świateł, czerwonych świateł, skręcając w lewo, znów wjechałem. Zupełnie nie wiem jak, nie kojarzyłem tego, co się stało, w samochód, który jechał przede mną. I tym razem to już była poważniejsza stłuczka. Kosztowało mnie to $900. A tam coś się pokrzywiło, powyginało. No i wtedy skojarzyłem to z tą opowieścią o Murzynie, który jechał na rowerze.
I moim wyśmiewaniu się z zabobonów. Proszę Państwa, nigdy nie wiemy, jak zło działa i w jaki sposób koło nas krąży. A wtedy ja, nie mogąc sobie wytłumaczyć tych sytuacji, straciłem jak gdyby zaufanie do siebie. Zastanawiam się, co się ze mną dzieje. A jak to możliwe, że może już, nie wiem, nie powinien być kierowcą. No i to się mi się zdarzyło, to już ładnych kilka lat temu. Nie zdarzyło mi się coś takiego nigdy wcześniej. Nie zdarzyło mi się nic takiego nigdy później, do dzisiaj. A tylko wówczas, właśnie po wyśmiewaniu się z tej opowieści o złu, które napadało na rowerzystę jadącego z góry. Można sobie oczywiście na wiele sposobów te rzeczy tłumaczyć, ale ja tłumaczę to w ten sposób i myślę, że taka jest prawda. To tyle na dziś. Proszę pamiętać o wszystkich tych, którzy odeszli, bo przecież jesteśmy z nimi solidarni. Jesteśmy z nimi jedną wielką rodziną ludzką, rzeką życia, która płynie przez czas i przecież wierzymy w to, że wszyscy się kiedyś w Panu Bogu spotkamy. Mówił Andrzej Kumor.